Dzisiaj przygotujemy fårikål, czyli danie kuchni norweskiej. Jest to baranina w kapuście. Do przygotowania dania będziemy potrzebować około półtora kilograma baraniny. Jest to baranina z kością. To jest dość ważne, aby była to baranina z kością, ponieważ yy, kości nadają charakterystycznego aromatu. Łyżeczka pieprzu czarnego w ziarnach oraz główka kapusty, taka około dwóch kilogramów na tą ilość mięsa. Do tego jeszcze łyżeczka soli. Zacznijmy od pokrojenia kapusty. Nie kroimy jej tak jak typowo na bigos w drobno, tylko na grubsze kawałki. Przekroimy najpierw kapustę na pół, a następnie grubsze plastry w ten sposób. Kapustę mamy już pokrojoną. Przekładamy ją do garnka. Na dno włożymy najpierw odrobinę kapusty, następnie warstwę mięsa i znowu kapustą. Dodajemy w międzyczasie pieprz w ziarenkach. Całość zalewamy około litrem wody, aby się nie przypaliło od spodu. I tak gotujemy przez około dwie albo nawet trzy godziny, aż mięso nie będzie miękkie. Ponieważ tradycyjny fårikål podawany jest z ziemniakami gotowanymi w mundurkach, w międzyczasie do drugiego garnka wstawiamy ziemniaki młode, zalewamy wodą i dodajemy odrobinę soli i gotujemy. Po około trzech godzinach gotowania nasze danie jest gotowe. Bardzo ładnie pachnie. Sprawdzimy, jak smakuje. Mięso widać dobrze jest rozgotowane. Mm. Dobrze smakuje. Kapusta też mięciutka, rozpada się. Oraz ziemniaki mięciutkie.